Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Serce dla Serca przy parafii Świętej Trójcy w Bielsku Białej już po raz 14 w okresie bożonarodzeniowym z okazji Dni Babci i Dziadka zaprosiło seniorów na tradycyjne jasełka do Teatru Polskiego. Na widowni teatru zasiedli mieszkańcy Domu Seniora w Komorowicach, Domu Pomocy Społecznej w Komorowicach przy ulicy Olimpijskiej, Domu Pomocy Społecznej Dom Nauczyciela w Bielsku Białej, Domu Pomocy Społecznej Soraj, Domu Pomocy Społecznej Samarytanin, Domu Pomocy Społecznej w Wilkowicach oraz Domu Pomocy Społecznej w Bielsku Białej przy ulicy Żywieckiej. W przedstawieniu wystąpili podopieczni stowarzyszenia, osoby z różnego rodzaju niepełnosprawnościami, udowadniając po raz kolejny, że niepełnosprawność nie ogranicza możliwości rozwijania się w różnych dziedzinach życia, w tym także na niwie artystycznej. Obok podopiecznych Stowarzyszenia Serce dla Serca w przedstawieniu wystąpiły także dzieci z Domu Kultury w Hołcnowie, przedszkolaki z przedszkola w Bystrej, uczniowie Szkoły Podstawowej nr 36 oraz zespół Grojcowianie.
My jesteśmy aniołki, czy wiecie? To na świecie gwiazdy pozapalać kazał i zaśpiewał wszyscy z aniołkami. Gloria, gloria, oho, ho, oho, ho, oho, ho.
Działalność Stowarzyszenia Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Serce dla Serca przy parafii Świętej Trójcy w Bielsku Białej wspiera poseł Jacek Falfus, który każdego roku bierze czynny udział w jasełkach, wcielając się w rolę króla Heroda.
Bardzo się cieszę, że mogę występować co roku właśnie w jasełkach, chociaż rola Heroda politycznie może nie do końca mi odpowiada, ale bardzo jestem rad, że mogę tutaj być. No ale również rad jestem również z tego, że mogę współpracować z tak wspaniałym kapłanem, księdzem Oleszką, który w zasadzie teraz jest prezesem stowarzyszenia, przejął trudy prowadzenia tego niełatwego stowarzyszenia, bo ambicje i wola czynienia różnych dobrych rzeczy w tym stowarzyszeniu jest bardzo wielka. Wiele mamy wolontariuszy, którzy się poświęcają temu, to już najlepiej ksiądz powie, a ja mogę tylko powiedzieć, że bardziej mnie to ubogaca, niż miałbym tutaj w jakikolwiek sposób narzekać. Cieszę się, że tu jestem Cieszę się, że na swojej drodze poznałem ludzi, którzy no, mają po prostu otwarte serca na zewnątrz, na to, żeby pomagać innym. No i tak to powinno się kręcić. Wszystko zależy od ludzi.
Dla uzupełnienia podajmy, że prezes stowarzyszenia, ksiądz prałat Józef Oleszko, wystąpił w roli świętego Józefa.
Pracujemy z tymi dziećmi od kilkunastu lat i trzeba powiedzieć, że cieszymy się takimi pięknymi owocami tej współpracy, otwarcia tych dzieci, a także ujawnienia ich niezwykłych talentów. I myślę, że te jasełka, jak również inne występy tych dzieci i sportowe zawody, czy warsztaty artystyczne, plastyczne, które organizujemy dla tych dzieci, pełnią taką rolę, aby te dzieci rozwijać właśnie. I dzieje się to przy naszej parafii od kilkunastu lat. Bardzo szeroką mamy rozbudowaną działalność sportową. To też dzięki tutaj na pewno obecności pana posła, który jest w Komisji Sportu w Sejmie i dla osób niepełnosprawnych dzięki też obecności pana posła Życzliwych Ludzi w ministerstwie zdobyliśmy już wcześniej środki finansowe, teraz je kontynuujemy.
Spotkanie stało się także okazją do podziękowania wszystkim, którzy w miarę swoich możliwości wspierają stowarzyszenie. Na zakończenie spotkania zarówno aktorzy, jak i widzowie wspólnie zaśpiewali kolędę Bóg się rodzi.
Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.